Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy filety z indyka w bardzo smaczny sposób, gotowane na parze. A więc zapraszam. Potrzebne nam będą filety z indyka, ja mam tutaj przygotowane 4 sztuki. Serek biały, to jest kozi serek typu grecki, ale można oczywiście zastosować serek zwykły krowi, więc tutaj nie ma problemu. Myślę, że kozi idealnie pasuje do indyka. Jedno jajko i posiekana świeża pietruszka. Nie dodajemy tutaj żadnych przypraw, bo serek oczywiście kozi ma intensywny smak, a o to nam chodzi, aby zachować jego ten taki specyficzny smaczek. Więc teraz przechodzimy do łączenia składników. A więc do serka dodajemy jajeczko, pietruszkę i wszystko ładnie mieszamy. Będzie przepyszne, zapewniam. Serek pięknie wymieszany z jajkiem i z pietruszką, a następnie wyłożymy go na filety ułożone na płytkim wkładzie do gotowania na parze. Będzie przepyszna potrawa. Następnie umieszczamy wkład w Lidlomixie, do którego nalewamy litr wody mniej więcej do tej pierwszej kreski. Ponieważ dzisiaj przygotowuję tutaj cały obiad, więc do koszyka włożyłam już umyte, obrane ziemniaczki. Następnie zainstalowałam głęboki wkład do gotowania na parze, do którego wsypałam warzywka. Są to mrożone tutaj marchewka, kalafiorek, groszek, kukurydza, takie pyszności. Będzie to jako dodatek. I na górę nasze filety pięknie wyglądają. Będzie przepyszne danie. Zobaczycie wkrótce. Oczywiście przykrywamy i wybieramy program gotowanie na parze. Czas 20 minut. Czas upłynął. Zajrzymy. Ale przepysznie wyglądają. Warzywka też przepysznie wyglądają. I na dole ziemniaczki. Równie pysznie. Tak przepięknie prezentuje się na talerzu. Czas na degustację. Skosztujemy te pyszności. Mniam, mniam, mniam. Mięsko jest idealne. Proszę, jak się pięknie ugotowało. Rozpływa się w ustach. Przepyszne. Życzę wszystkim smacznego i do następnego odcinka. Pa, pa!